Cześć, witam Was serdecznie. Czas leci bardzo szybko, myślę, że zarówno dla mnie, jak i dla Was. I e, zbliża się Święto Dziękczynienia. Już prawie rok temu zaczynaliśmy kręcić swoje pierwsze filmy, e, wideo z nagraniami, jak gotujemy, prawda? Jednym z pierwszych, e, z pierwszych filmów, który powstał, był film o tym, jak zrobić wegańskiego indyka. W związku z tym, że Święto Dziękczynienia już jest tuż, tuż, postanowiłam stworzyć specjalnie dla Was e, cały zestaw na taki właśnie świąteczny obiad. Jest to, ym, jest to zestaw przygotowany na ilości mniej więcej od sześciu do ośmiu osób, także jeśli planujecie zaprosić swoich znajomych, będzie to naprawdę wspaniała okazja do tego, żeby pokazać im zupełnie inne jedzenie i oczywiście będzie indyk w wersji wegańskiej, troszeczkę inny niż w zeszłym roku. E, opracowałam również koszt tego obiadu, e, niestety tylko na warunki amerykańskie i będzie to koszt, em, obiadu, e, w, mm, w wersji, że tak powiem, organicznej, czyli będziecie, ale chciałabym podać to na sam koniec, żebyście mogli sami ocenić, ile to dla Was jest warte. Oczywiście będzie trzeba włożyć troszeczkę pracy, zobaczę, ile mi to zajmie. Myślę, że do dwóch godzin powinniśmy mieć cały obiad gotowy na stole. Chciałabym powiedzieć Wam, jakie dania dzisiaj będą stały na naszym stole. Więc zaczniemy od zupy. Zupa będzie dyniowo-jabłkowa. Na drugie danie będzie indyk, oczywiście w wersji wegańskiej. Będą pieczarki nadziewane pestkami z dyni, będą ziemniaki puree z pieczonym czosnkiem, będzie brukselka, fasolka w sosie sezamowym, będzie zielona sałata z granatem i na deser, uwaga, na deser będą lody ze słodkich ziemniaków. I może zaczniemy od tego, żeby wstawić rzeczy, które będą nam potrzebne na później, czyli do zrobienia deseru i częściowo zupy i do ziemniaków. Zaczniemy od tego, żeby wstawić um, dynię do piekarnika, ziemniaki słodkie i czosnek. Dynię wystarczy tylko umyć. Jest to taki, taka dynia w kształcie troszeczkę gruszki. Nazywa się ona butternut squash. Ma bardzo fajny, lekko orzechowy smak i to będzie właśnie na zupę. Ją tylko myjemy i wstawiamy do piekarnika. Również myjemy słodkie ziemniaki, tak samo wrzucamy do piekarnika. Jedną główkę czosnku, wystarczy ją tylko przekroić na pół. Ja Wam zaraz pokażę, w jaki sposób. Przekroimy ją tylko na pół i również wstawimy do pieczenia. Ten, ten właśnie czosnek wykorzystamy później do naszych ziemniaków puree. I wszystko wstawiamy na trzysta osiemdziesiąt stopni do piekarnika i um, myślę, że taka dynia z czterdzieści minut będzie się piekła, ziemniaki około pół godziny, no i czosnek jak już się zarumieni. Także musimy wszystko kontrolować, gotujcie razem ze mną, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie super.
Przejdziemy do przygotowywania indyka. Do przygotowania mięsa wegańskiego będziemy potrzebować dwie szklanki płatków owsianych. Tak, tak, właśnie płatków owsianych. E, miałam dużo ym, pytań o to, jak zastąpić tofu, bo w zeszłym roku był indyk zrobiony z tofu. I, i wypróbowałam nowy sposób, myślę, że równie pyszny, a nawet może niektórzy mogą powiedzieć, że nawet lepszy. I będą to płatki owsiane w połączeniu z orzechami włoskimi. Naprawdę smakuje to genialnie po upieczeniu. Więc potrzebujemy dwie szklanki płatków owsianych, około półtorej szklanki orzechów włoskich, które wcześniej moczymy. I na to Was bardzo uczulam, bo przede wszystkim pozbędziemy się niepotrzebnych rzeczy, które się znajdują w środku orzechów. Będą lepiej trawione przez nasz organizm, no i lepiej się będą również mieliły i potrzebujemy ich około półtorej szklanki i za chwilę będziemy je mielić. Potrzebujemy również około jednej trzeciej szklanki um, Są to, nie jest to taki zwykły sos sojowy, jest to naturalny, naturalnie sfermentowane nasiona soi i u nas to się nazywa Brax. Jeśli dostaniecie to w Polsce, doskonale, jeśli nie, możecie to zastąpić jakimś, jakąś zdrowszą wersją sosu sojowego. Dodamy również trzy łyżki drożdży nieaktywnych. W angielskim języku funkcjonuje to jako nutritional yeast. I jedną łyżkę sproszkowanej cebuli. I to będzie baza do naszego mięsa z indyka. Jeśli indyk, to również potrzebujemy go nadziać, czyli tradycyjny amerykański stuffing, prawda? I wykorzystamy tutaj grzanki, które są zrobione z ciemnego chleba. Będziemy potrzebować około trzy cztery kromki chleba. Możemy je stostować i pokroić po prostu w takie kwadratowe grzanki. Ja wcześniej to zrobiłam, wysuszyłam chleb w piekarniku. Dodamy również około trzech patyczków selera naciowego wraz z liśćmi, naprawdę świetnie to smakuje. E, około jednej cebuli, ja mam tutaj więcej, bo usmażymy również cebulę ekstra do e, kolejnej potrawy, żeby zaoszczędzić troszeczkę czasu, czyli jedna cebula e, i trochę e, suszonych nasion e, żurawin. I to wszystko do stuffingu i zabieramy się za robienie indyka. Dobrze, bardzo proste jest przygotowanie tej naszej masy mięsnej. Potrzebujemy dużą miskę, do której wsypujemy płatki owsiane. Wsypiemy również zmielone orzechy włoskie. Ja już to zrobiłam, żeby troszeczkę przyspieszyć. Mam taki świetny food procesor.
Który naprawdę chyba dobijam, ale jest mi przede wszystkim żal go wyrzucić, bo ma wartość nie tylko ym, roboczą w kuchni, ale również sentymentalną, bo jest to prezent od moich znajomych, e, prezent ślubny. Dobrze, wrzucamy również y, nieaktywne drożdże, sproszkowaną cebulę, wlewamy nasze braggs i będziemy potrzebować to jakoś teraz um, połączyć, w związku z czym będzie potrzebna nam ciepła, przygotowana woda. Dodajemy jej tyle, żeby powstała um, zwarta masa, niezbyt lejąca, tak mniej więcej do pokrycia płatków owsianych. One zaraz sobie tą wodę bardzo ładnie wchłoną, zarówno orzechy włoskie się w tej wodzie rozkleją i będzie naprawdę bardzo fajna i smaczna masa. Wszystko dobrze mieszamy i odstawimy na chwilę do tego, żeby płatki i orzechy mogły tą wodę ładnie e, wciągnąć. I zaraz będziemy robić stuffing. Na rozgrzaną patelnię dodamy troszeczkę tłuszczu, myślę, że około jednej do dwóch łyżek. I na to wrzucamy pokrojoną cebulę. Jedną plus jedną ekstra do następnego dania, a y, będzie ona wykorzystana do nadziewanych pieczarek. Żeby nie marnować czasu w kuchni, po prostu zrobimy to w tej chwili. Usmażymy cebulę, potem część z niej wyciągniemy stąd. Cebulka już jest świetnie zarumieniona. Teraz musimy odłożyć połowę do pieczarek, które będziemy robić już niedługo. A na patelnię wrzucamy pokrojonego selera, suszoną żurawinę i grzanki zrazowego chleba. I całość zalejemy wodą lub jakimś wywarem warzywnym, jeśli chcecie. Ja używam wodę, żeby zachować jak najbardziej naturalny smak tego, co gotujemy. Do przykrycia składników i tutaj ładnie nam chlebek nasiąknie i stuffing będzie naprawdę pyszny. Doprawimy go tylko jeszcze delikatnie solą i pieprzem. I troszkę soli. Ja używam soli himalajskiej, która ma mnóstwo minerałów. Serdecznie Wam polecam. Jest bardzo fajna w smaku i dużo zdrowsza od normalnej soli. Pomyślałam sobie, jak mogę jeszcze wzbogacić smak tradycyjnego stuffingu, żeby smak był jeszcze taki bardziej jesienny. Mnie się jesień kojarzy zarówno z dynią, jak i jabłkami, więc postanowiłam jeszcze dodać jedno kwaśne, utarte jabłko do stuffingu.
Wymieszamy całość i pozostawimy do zagotowania i do tego, żeby chleb dobrze nasiąknął. Może podsumujmy, co do tej pory zrobiliśmy. Tutaj mamy stuffing, który pomalutku dochodzi do siebie, przygotowane mięso do indyka. W piekarniku jest nasz butternut squash, czyli dynia, czosnek i słodkie ziemniaki na deser, a my przechodzimy do kolejnej potrawy, czyli pieczarek faszerowanych. Będą to pieczarki faszerowane, może potrawa nie jest zbyt wyszukana, ale pomyślałam sobie, jak możemy ją zmienić i dzisiaj nadziejemy pieczarki pestkami z dyni, które za chwilę zmielimy. Dodamy odrobinę podsmażonej cebuli, łyżeczkę suszonej szałwi, doprawimy solą i pieprzem. Z pieczarek powyciągałam wszystkie ogonki i pokroiłam drobno do miski. Też to wykorzystamy do nadzienia pieczarkowego. Dodamy, może najpierw dodamy zmielone pestki z dyni. Ja to zrobiłam w blenderze, doskonale się to wszystko mieli. Jeśli ktoś nie ma blendera, można to zrobić w młynku do kawy albo na przykład w czym? W jakimś food procesorze. Na pewno macie swoje jakieś sprawdzone metody do mielenia takich właśnie nasion. Dodamy cebulkę, którą smażyliśmy wcześniej. Pamiętacie, do stuffingu używaliśmy również jedną cebulę, więc przy okazji podsmażyliśmy tą do nadziewania pieczarek. Dodamy szałwię, doprawimy solą i pieprzem i dodamy trochę ciepłej wody, żeby stworzyć z tego masę. Całość wymieszamy i pozostawimy na chwileczkę, bo pestki też trochę tej wody nam wciągną. Także potrzebujemy stworzyć z tego masę, która będzie się dobrze nakładała do naszych pieczarkowych kapeluszy. Świetnie. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Ta masa będzie jeszcze dużo gęściejsza, bo oczywiście pestki się rozkleją w wodzie. I zobaczymy, jak wygląda nasz stuffing. Czas jest na to, żeby w końcu złożyć naszego indyka do kupy, tak zwanej. W zeszłym roku pewnie, dla, przypomnę tylko dla wszystkich tych, którzy już um, oglądali, a powiem szybciutko dla tych, którzy nie widzieli filmu z poprzedniego roku, że w poprzednim roku robiliśmy to w dość skomplikowanej formie, bo w durszlaku y, odcedzaliśmy tofu i tak dalej. Y, myślałam, jak usprawnić jeszcze nasze gotowanie i pomyślałam sobie, że w tym roku zrobimy indyka w tortownicy. Będzie on miał po prostu kształt torcika. Potrzebujemy średniej wielkości tortownicę, którą wysmarowałam olejem i wysypałam żytnią mąką. I teraz weźmiemy naszą masę indykową i wyłożymy do tortownicy, zostawiając niewielką część do przykrycia.
Część zostawimy na wierzch. I teraz, moi kochani, spróbujemy to rozprowadzić zarówno na dnie, jak i troszeczkę na ściankach. Robiąc po środku taki niewielki lej, do którego za chwilę będziemy ładować stuffing. Stuffing wygląda naprawdę pysznie. E, uwierzcie mi, że jest wyśmienity, szczególnie jak właśnie dodaję jabłuszko do środka, naprawdę ma genialny smak. Nakładamy do środka nasze nadzienie i zobaczcie, jak fajnie się, e, od-, zachowuje nasze indykowe mięso. Ono po prostu daje dla tego nadzienia miejsce w środku. Zobaczcie, wygląda to mniej więcej w ten sposób i zostało jeszcze po prostu przykryć tutaj na wierzch, e, odrobiną naszego <laughs> wegańskiego mięsa indykowego. Jak widzicie, sposób ten jest dużo jeszcze prostszy od tego, który proponowałam w zeszłym roku. No, właśnie chyba atutem jest to, że usprawniam sobie życie w kuchni i zachęcam Was również do tego. Jak widzicie, bardzo, e, prostym sposobem będziemy mieli świetną potrawę na nasz świąteczny stół. E, w związku z tym, że ta potrawa jest jeszcze prostsza od tej z poprzedniego roku, mam nadzieję, że wszyscy zdołacie spróbować i szybciutko wykonać takiego indyka w domu. Dla zachęty chcę Wam powiedzieć, że moi znajomi bardzo często, e, właśnie robią te indyki zaproponowane przeze mnie w zeszłym roku. E, nawet są robione przez panów. Czyli, drogie panie, nie możemy zostać w tyle, no i oczywiście robimy indyka, a w tym roku naprawdę bardzo prostego. I zaraz zobaczymy, co się dzieje w naszym piekarniku. Dobrze, i tak przygotowanego indyka wstawimy do piekarnika na około jedną godzinę. Kontrolujcie, czy Wam się nie przypala nic. Ja to wstawiam na około trzysta osiemdziesiąt stopni Fahrenheita. To chyba będzie około między sto osiemdziesiąt a dwieście stopni Celsjusza. Także ja wstawiam to do piekarnika i przy okazji wyjmę, y, dynię, czosnek i y, słodkie ziemniaki. Hops, zamykamy piekarnik i ja sobie nastawię czas, żeby pamiętać o naszym indyku, chociaż myślę, że nie sposób będzie zapomnieć, bo pach-, pachnie naprawdę pięknie. I zostawiamy go na około godzinkę.
E, indyk się piecze. Mam przygotowane już składniki na zupę, a do tego za chwilę. W międzyczasie nadziejemy pieczarki, które jeszcze chwilę poczekają na to, żeby zostały wstawione do piekarnika. Nadziejemy tylko kapelusze. Pieczarki pieką się bardzo szybko. Myślę, że około pół godzinki wystarczy na to, żeby one były gotowe. Także nadziejemy i zobaczymy na zegarku, ile zostało nam czasu do pieczenia indyka i szybciutko wstawimy, jeśli zostanie już tylko pół godzinki. Wstawimy teraz pieczarki do piekarnika, bo już mniej więcej pół godzinki zostało do tego, żeby nasz indyk był gotowy. Ja przygotowałam dwanaście pieczarek, czyli na sześć osób. Policzyłam sobie dwie pieczarki na głowę. Jeśli będziecie mieli więcej gości, przygotujcie troszeczkę więcej. I zabierzemy się do robienia zupy. Zaczniemy od tego, żeby rozpracować upieczoną dynię. Przekroimy sobie dynię na połowę. W ten sposób łyżką wydrążymy to, czego nie potrzebujemy, czyli pestki. Można je równie dobrze wysuszyć i śmiało zjeść, bo są bardzo smaczne. Można wysuszyć je w piekarniku, jeśli ktoś ma ochotę. Ściągniemy skórkę. W związku z tym, że dynia wcześniej była upieczona, naprawdę jest to bardzo proste. Możecie spróbować rękami czy lekko z pomocą noża lub jeszcze jeden sposób, po prostu wygrzebać ją łyżką. A w międzyczasie na patelni rozgrzejemy sobie odrobinę oleju i wrzucimy jedną posiekaną cebulę i trzy kwaśne pokrojone jabłka. Cebulkę i trzy pokrojone w kostkę jabłka, oczywiście ze skórą. Skórka daje e, bardzo fajny aromat i ma mnóstwo witamin. I dusimy około kilku minut, żeby cebulka ładnie się zeszkliła i jabłka również. Cebula i jabłka wyglądają już świetnie. Dodamy teraz pokrojonego, pokrojoną dynię w kostkę. Dodamy również przyprawy, czyli będzie to około łyżeczki soli, łyżeczka pieprzu ziołowego i pół łyżeczki kminku rzymskiego. Chwilę poddusimy i zalejemy wszystko wodą do pokrycia składników.
Będzie to zupa o kons- konsystencji kremowej. Na koniec ją jeszcze zmiksujemy i posypiemy pestkami z dyni, które wcześniej zostaną uprażone. Będzie naprawdę pysznie. Zupa się gotuje, jak widzicie, pięknie bulgocze. Będzie miała prześliczny kolor, przepiękny, jesienny. I teraz tak, jest czas na to, żeby wstawić w tej chwili ziemniaki do gotowania. Będą to ziemniaki puree z pieczonym czosnkiem. Na sześć osiem osób. Trzeba liczyć mniej więcej po jednym ziemniaku na głowę i wstawiamy ziemniaczki do gotowania. Również będzie brukselka i fasolka w sosie sezamowym, którą już tutaj właśnie przygotowałam i będę gotowała na parze. Pamiętajcie o tym, żeby nie przegotować tych zielonych warzyw. Gotujemy je naprawdę kilka minut, kontro-, kontrolując cały czas garnek, żeby nie straciły swojego pięknego zielonego koloru i również gotujemy. Czas jest na zrobienie w tej chwili deseru. Ziemniaki czerwone, które wcześniej zostały upieczone, obieramy oczywiście ze skórki. Do naszych lodów będziemy potrzebować jeszcze jakąś zimną bazę. Ja używam zawsze zmrożone banany. Potrzebujemy zmrozić około dwóch, dwóch i pół bananów. Wcześniej po prostu, dzień wcześniej wystarczy obrać je ze skóry i wstawić do zamrażalnika. Ja ugotowałam cztery mniejsze słodkie ziemniaki. Jeśli kupicie większe ziemniaki, to wystarczą tylko dwa. Będziemy potrzebować również odrobinę mleka roślinnego, dosłownie kilka łyżek i ze dwie, trzy łyżki soku z cytryny. Ja jeszcze dodam odrobinę cynamonu, żeby zrobić taki jesienny, bardzo fajny smak. I wszystko będziemy miksować w moim niezdartym food procesorze o wartościach nie tylko technicznych, ale również sentymentalnych. Ziemniaki słodkie mamy już w środku, wrzucimy również banany, które połamałam wcześniej na trochę mniejsze części. Dodamy sok z cytryny i dodamy odrobinę mleka. Całość zamkniemy i zmiksujemy. Zmiksowaliśmy już naszą bazę lodową. Ja schłodziłam wcześniej miskę w lodówce, żeby wstawić lody jeszcze na chwilę do zamrażalnika, żeby mogły mieć naprawdę świetną konsystencję w momencie, kiedy będziemy chcieli je podać. Wyłożymy całość do miski. Wyglądają przepięknie, mają śliczny jesienny kolor.
Dodamy jeszcze odrobinę cynamonu, dosłownie szczyptę, tylko na lekki smak. I ja jeszcze postanowiłam dodać trochę suszonych żurawin, żeby wzbogacić smak lodów i um, utożsamić się bardziej jeszcze ze Świętem Dziękczynienia. I wymieszamy i wstawimy do zamrażalnika. Zupa jest już gotowa do tego, żeby ją zmiksować. Jak widzicie, wszystkie palniki na mojej kuchence są zajęte, gotują się ziemniaki. Tutaj na suchej patelni prażymy pestki z dyni do naszej zupy. Tutaj gotuje się na parze brukselka i fasolka, a w piekarniku już kończy się dopiekać indyk i pieczarki, więc miksujemy zupkę. Prawie wszystko już jest gotowe, ja wszystko układam na stole, który za chwilę zobaczycie. Czas wyjąć indyka. Wygląda mniej więcej w ten sposób. Można go przewrócić do góry nogami, wtedy po, pozbędziemy się tej blaszki spod spodu lub zostawić w takiej formie, posta- postawić po prostu na większy talerz i zaraz go udekorujemy. Ziemniaki mamy już gotowe. Ten czosnek, który wcześniej piekliście, pamiętacie, wraz z dynią na samym początku. Teraz wrzucimy go do ugotowanych ziemniaków. Wygl- wygląda super, smakowicie, pysznie pachnie i bardzo łatwo możemy go wyciągnąć. Teraz będziemy tłuc nasze ziemniaki, dodamy odrobinę soli i posypiemy je koprem. Zostało nam polać jeszcze fasolę i brukselkę bardzo fajnym i szybkim sosem z prażonego sezamu. Będziemy potrzebować około pięć łyżek uprażonego na suchej patelni sezamu, trochę oliwy z oliwek, odrobinę soku z cytryny i ze dwie łyżki syropu klonowego. I damy może szczyptę soli do tego wszystkiego. Ziarna sezamu, trochę oliwy. Myślę, że ze cztery łyżki. Dodamy sok z cytryny i syrop klonowy. Całość wymieszamy. Można to sobie zrobić na ciepło, wtedy sosik będziemy mieli ciepły. I szczyptę soli dosłownie. I polejemy takim oto właśnie sosem e, warzywa.
Za chwilę siadamy do stołu, została jeszcze do przygotowania tylko sałata, ale to dosłownie jest dwie trzy minuty do tego, żeby ją przygotować. Będziemy potrzebować zieloną sałatę i granat. Jeden granat na sześć osiem porcji w zupełności wystarczy. Ja wybrałam akurat taki miks kolorowych sałat. Wybierzcie to, co lubicie. I do tego sporządzimy bardzo szybki i bardzo smaczny y, sos, dressing, który ja zrobię w większej ilości i z powodzeniem przechowam go w lodówce. Y, można go wykorzystać w późniejszym czasie. Y, mam taką fajną butelkę do robienia sosu, ale Wy możecie użyć zwykłego słoika. Tutaj wycisnęłam sobie czosnek i mam oliwę z oliwek. Do tego dodam troszeczkę y, sosu sojowego, y, jeśli ktoś ma dostęp do Brax, to świetnie, do naturalnego sosu sojowego. Dodam również odrobinę syropu klonowego i sok z cytryny. Całość zakręcę i dobrze wymieszam i podam poleję tym sałatę tuż przed podaniem. Jak widzicie, stół mamy już nakryty, czekam na gości. Mamy na pierwsze danie zupę z dyni i jabłek. Potem podamy sałatę z granatem i z bardzo pysznym sosem. E, oczywiście głównym daniem na dzisiejszym stole jest indyk, którego za chwilę pokroję. Będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda w środku. Pieczarki nadziewane pestkami z dyni. Jest brukselka, jest fasolka, warzywa nieodłączne na dziękczynnym stole, polane sosem sezamowym. Są ziemniaki z pieczonym czosnkiem, a na koniec będzie deser, będą lody z czerwonych ziemniaków. Ja zabieram się do jedzenia, ale zanim zacznę jeść zupę, na którą już naprawdę mam ochotę i leci mi ślinka, chcę Wam powiedzieć, że ten stół, który tutaj widzicie, obliczony w kosztach, kiedy kupowalibyśmy rzeczy organiczne na amerykańskie warunki, już z dużym, dużym hakiem, to jest około siedemdziesiąt dolarów, czyli jak mamy sześć osiem osób, to wychodzi nawet niecałe dziesięć dolarów od osoby. Jest to oczywiście sporo pracy, bo przygotowanie takiego obiadu zajmie Wam około dwóch, dwóch i pół godziny, w zależności od tego, jak sprawni jesteście w kuchni. Dlatego na swoim blogu też umieszczam listę zakupów, jak również rzeczy, od których warto zacząć w kolejności, jak gotujemy, żeby Wam usprawnić przygotowanie takiego świątecznego obiadu, ale mimo wszystko jest to Wasza praca. Ale czy nie warto zjeść pysznie i zdrowo właśnie na święto Dziękczynienia? Ja zabieram się za zupę. Zupa wygląda przepięknie i na pewno jest bardzo pyszna. Ja spróbuję ukroić indyka w tej chwili. Zobaczymy, jak wygląda w środku.
Przyda nam się ostry nóż i jakaś łopatka do tego, żeby zręcznie nałożyć. Najgorzej wyciągnąć pierwszy kawałek, więc jest ok. Wygląda super, a smakuje naprawdę wyśmienicie. Ja już siadam i a, spróbuję, ale ja już znam ten smak, jest pyszny. Mm. Genialne. Szczególnie polecam na polskie warunki, gdzie mm, indyk przygotowany z tofu był rzeczywiście dość drogi, bo wiem, że w Polsce tofu jest dość drogie, więc zastąpienie masy mięsnej płatkom, płatkami owsianymi wraz z orzechami będzie idealnym rozwiązaniem. Czas podać deser. Lody świetnie zamarzły i na pewno są wyśmienite. Ja nakładam sobie dwie kule. Święto Dziękczynienia tak popularne w Stanach Zjednoczonych. Myślę, że każdy z nas powinien obchodzić. Za co ja jestem wdzięczna? Ja jestem wdzięczna przede wszystkim za to, że oglądacie moje programy, że odwiedzacie mojego bloga. Dziękuję Andrzejowi Mućce, który nagrywa to wideo i jeszcze raz dla Was, dla wszystkich tych, którzy to oglądacie. Serdecznie dziękuję i smacznego.